Wultan, jełopie! Góra!
Ja
Ty miałem lek. <laughs> Jaki farmazon! Robur to nie może.
Ja nie znam takich filmików.
Ogólnie zostało 6 wykleci ekipa WK z tej strony i dzisiaj będziemy zgadywali influencerów po ich głosie.
Dokładnie tak. Zasady są banalnie proste. Będziecie mieli dźwięk, zgłaszacie się przyciskiem. Możecie tylko raz zgadnąć w danej rundzie. Jeżeli zgadniecie źle, no to już później nie możecie się zgłaszać i tyle.
Dobra.
Wszystko zrozumiałe.
Okay.
Za zgadnięcie punkcik, za niezgadnięcie nie ma żadnych minusowych tym razem.
Ej, musimy nasze przyciski zrobić. Frisma. Takie, że tylko jedna osoba może nacisnąć i potem druga już jej się nie naciśnie, żeby były połączone.
No, kminiliśmy ostatnio właśnie.
Musimy coś takiego ogarnąć. Musimy bardzo szybko coś takiego ogarnąć.
Uwaga, konkurs do wygrania zgrzewka Dzik Energy Sherry. I żeby wygrać tą zgrzewkę, to komentujecie, subskrybujecie i lajkujecie. I my jutro odpisujemy na wasz komentarz pod tym filmem.
Najlepszy komentarz.
I wygrywacie.
Gotowi?
Gotowi.
Jazda.
Wow.
No teraz faza będzie z weryfikacją.
Ja pierwszy Nie wiem.
1,000,000% ja.
Nie, nie, ty byłeś po nas. My równo.
Ale będzie ciężko, nie wiadomo.
A weź w
Aaaa!
Ja jestem pewien.
No jak możesz być pewny, jak on patrzy i nie jest pewny?
A nie chcemy podnosić ręki?
Ale dźwięk, Ale my z opóźnieniem możemy mieć.
Słyszałem.
Ej, może jebać to! Ej, może wpadliśmy w jakieś koło zjebane.
Ja mam wrażenie, że
Po co nam to? Podnośmy rękę jak kiedyś.
Możemy też zrobić tak, że ręka, ale to będzie to samo.
Nie, nie podnosimy ręki?
Co to zmieni?
No szybciej zareagujesz, a nie w to. I patrz, mojego nie słychać.
To jeszcze raz. Bartek czyta i po zakończeniu czytania naciskamy, tak?
Mojego nie
Teraz puść. Jeszcze raz.
Jeszcze raz zróbmy, no.
Ale to kurwa, to będzie gorzej.
Startuj.
To nie pomoże, no.
Startuj, przeczytaj pytanie.
Typowo ja.
Owca był
No ale po usłyszeniu.
Znowu ja!
Dobra, teraz owca.
Aj, owca był, kurwa.
Pudzian, Mariusz Pudzianowski. Mariusz Pudzian Pudzianowski. Polska górą. Polska górą!
I nie pewnie.
Nie no, jest punkt.
Tak?
Górą! Zwróćcie uwagę na to R. Górą! I to jest klucz do tego górą.
Ja myślałem, że to jeszcze, bo ktoś
Trzeba przeciągnąć R. Spróbujecie górą powiedzieć?
Polska górą!
Dokładnie.
Tak.
A teraz bez tego R powiedz.
A to
Jeszcze OM musi być na
A powiedz bez R tego Polska górą krzyknij po prostu.
Polska górą!
Widzisz lamersko od razu, nie? Więc żeby to nie brzmiało lamersko, trzeba przeciągnąć R.
Rozkminiałem to kiedyś. Góra! Góra! Też zawsze <clears throat> trener do nas mówił na ręcznej, na przykład pamiętam zawsze, Wultański grał na lewej połówce i było tak: Wultan, jełopie! Góra! Żeby rzucał.
Echo poszło po puszkach.
Oszukany punkt moim zdaniem, ale lecimy
Poszło w chuj.
Ale nie, serio,
dalej.
O, dlaczego oszukany?
Tak uważam.
Dwa razy wygrałem.
No gratuluję. Lecimy dalej.
Teraz było na 3, 2, 1. A wcześniej dosłownie było
Ej, robimy na rękę?
War,
Nie.
równiutko. Zapisałeś to, to ja dam w montażu.
ale VAR z kamery zweryfikuje i tak.
Dam VAR. W razie czego to wydam punkt. Jeżeli ty serio byłeś i dam w slow-mo, nie?
Nie, saker nie był pierwszy. Kurwa, ja z owcą byłem przed...
Nie mówię, że niekoniecznie ja, ale ta dogrywka.
Ja z owcą byłem przed sakerem.
Ale nie ja, niekoniecznie on, ale na pewno nie ja, nie?
Ale ta dogrywka.
Na 100% nie.
No nie wiem kto na warze.
No dogrywka Schwindel był, ale...
Nie wiem kto na warze wyjdzie, ale dogrywka.
Ale dogrywka to jest jak papier kamień. Dogrywka jest jak papier kamień.
Dogrywka nie.
Zagrajcie w papier kamień o ten punkt.
Lecimy dalej.
Bandura.
O kurwa.
Dobrze.
Nice. Co on robi?
No teraz będzie.
Śmieje się chyba.
To jest śmiech? Nie.
A nie, dobra, ale ma, on ma taki śmiech trochę i właśnie głos czasami jak był taki pies Huckleberry, nie wiem czy kojarzycie. On się nazywał
Mhm.
Huckleberry.
Huckleberry, Huckleberry.
Znamy. I Hasselhoff, pomieszałeś ich.
Możemy tutaj go dać. Tak. No. I Huckleberry miał takie właśnie stąd ten śmiech i on też to ma.
No wiem.
Ja nie kojarzyłem właśnie, nie zgadłem.
No. No i jedziemy dalej.
Jaki piękny.
Nitro. Rafonix, kurwa.
Ja byłem drugi typowo! Jest to Rafonix!
Fajnie.
No chyba nie możemy ci tego uznać.
Ja byłem piękny!
No kurde, no pierwsza odpowiedź, nie?
Czaję.
Pierwsza, no.
Ja byłem piękny!
Są takie teleturnieje, gdzie tak jest.
Rafonix.
Chyba 1 z 10, nie?
To był Rafonix i ja byłem drugi.
Że jak jest?
Że pierwsza się liczy.
No.
No, punkt dla owcy.
Że nie jest to odpowiedź...
Nie no, w
Owca drugi, nie?
Nie jest to odpowiedź z naradzaniem się.
każdym tak jest.
No. No.
No.
Tak, no ma 3-0 masz.
Musimy być sztywno.
No super.
Rafonix,
Zadanie.
Nie, no ja rozumiem, naprawdę.
Rafonix.
Punkt dla owcy.
Jaki piękny wieczór, kurwa. O, no i koniec.
Dobry moment ogólnie. Props.
Już koniec?
To Bandura znowu tak jakby był.
Dziękujemy, odpadasz.
Ale dlaczego nie dasz dłużej?
No to chyba jeszcze raz.
Możemy powtórzyć?
Ty myślisz, że my po tym?
Mogę powtórzyć, no.
Nie, to nie znamy jeszcze chyba.
No.
Nie no, to jest za ciężkie.
Fuck this shit, a gówno. Kto by tak powiedział? This shit. Można jeszcze raz?
Franio?
Dziękujemy, odpadasz.
Można jeszcze raz?
Ostatni raz.
No.
Nie no, to nie Franio, ni chuja.
Ciężko. Nie mam nikogo w głowie. Strasznie agresywny.
Nie chcę nic mówić, ale się przedłuża trochę ten czas. I jeżeli to...
No to nie mamy, nie wiemy.
Teraz będzie
Nie chcę nic mówić, ale trochę długo już.
Ale to nic nie
No już nie możesz.
Nie było opcji.
O, nie było opcji. Ja nie kojarzę tego momentu w ogóle.
Nie było możliwości.
Ale go kurwa ten.
Ładnie, ładnie, no.
Masakra.
Nie no, to naprawdę, to koneser by musiał.
No.
Dobra, lecimy dalej.
Jest mi. Nie, nie wiem.
Nitro.
Dziękuję, odpadasz.
Meduza. Kicha.
Ja nie wiedziałem, ja strzelałem ogólnie.
Ja nie mam pojęcia.
Ale wiedziałem, że już nic
To patrzcie na to, Patrz go, patrz go, patrz go, patrz go, patrz go.
Znasz ten film, tak?
Kojarzę. Daj jeszcze raz ten film. Daj jeszcze raz ten film. Patrz. Teraz cicho będę.
Jest mi. Nie, nie wiem.
A ty kojarzyłeś ten moment?
Ja pierdolę, jakiś stwór, kurwa.
A ja właśnie nie.
Ty, ja właśnie, ja ogarnąłem, że ja będę beznadziejny, bo ja tak nie śledzę internetu w ogóle. Ty wyłapujesz
To nie ty! Nie śledzi w ogóle internetu, Gen Z ogląda. <laughs> Jaki farmazon! Robur to nie może wytrzymać.
No kurwa, ja nie znam takich filmików, ty.
Ja też nie znam.
Nie śledzi internetu. To my nie śledzimy przy tobie internetu.
No Gen Z oglądam, no. Znaczy nie oglądam Gen Z, tylko oglądam twoje 5 minut. Nie oglądam Gen Z.
No okej, ale to my nie śledzimy przy tobie internetu, uważam.
Ta, no masz 4 punkty, kurwa, i nie śledzisz internetu.
Ale kurwa, no bandurę kojarzę jak się śmieje, ja pierdolę, no. Rafon, no to nie musisz kojarzyć internetu, nie?
No nie, Rafon nie.
A Meduza, to kichnięcie to też, ty wiesz, no to... No nie, no nie stawia się w pozycji, że nie śledzisz internetu. Wbijasz na telewizor, jedziesz, kurwa, to ładnie z tą kartą na czasie. Na 100%, kurwa.
Totalnie. Totalnie ją, codziennie ją całą przeczesuję.
No Gen Z jesteś na czasie. Często jak się pytam o jakieś rzeczy z internetu, to ciebie. Że ja na przykład czegoś nie kojarzę, nie? Mylę imię jakiejś dziewczyny youtuberki i ty mnie poprawiasz.
Saker do końca odcinka nie będzie wciskał.
Kojarzę coś takiego.
<laughs> Udowodnij.
Jedziemy.
Nikogo nie kojarzy.
Lecimy dalej? Lecimy dalej.
Nie jego konkurencja.
O ja Nie.
Nitro na 100%.
O Jezu,
Myślałem, że potem...
Czekaj może.
O, jednak nie Nitro.
Yo!
To bym nie zgadł już.
Nie wiem.
Kurwa, wiem kto. Na 100%.
Skąd wiesz?
Ale poczekam, ja już wiem jak coś, a oni nie będą wiedzieć. Więc ja mogę już odpowiedzieć.
Czemu? Przecież ja śledzę w chuj.
Wiem, że oni nie będą wiedzieć.
Czemu mam nie wiedzieć?
Zaraz ci powiem czemu.
Jak to znamy?
No,
To daj jeszcze raz.
No kurwa, no nie wiem.
Nic.
Ja odpowiem wam, jeżeli dacie mi punkt za to, jak zgadnę, a to jest trudne mega.
Nie, ja ci nie
No to nie powiem,
A po co mamy ci dać punkt, jak zaraz się dowiemy?
No i chuj.
Przecież zaraz się dowiemy.
Nie, no to ja powiem.
Nie, dobra, daj
Nie masz karty
Rezygnują? Nie, nie chcę punkta. Rezygnujecie? Nie wiecie.
Ja wiem.
No ja nie mam.
Nie, i tak nie wiecie.
Znam tą osobę, nie?
Nie znasz.
Nie mam.
Znaczy znasz, ale nie wiesz jak się śmieje.
No
Mogę ja? Rezygnujecie?
No ale bez punktu, bo już powiedziałeś źle.
Bez punktu, Bez punktu tam, jak coś.
No dobra, to koniec, no.
Koniec?
No.
Koniec.
To jest KSI.
Bardzo dobrze.
Czajcie, kurwa?
No ja Nie mam pojęcia, nie wiedziałbym.
To tak się nazywa.
Ja go nigdy w życiu nie słyszałem, mimo że owca pewnie powie, że...
Nie wiedziałbym.
A wiesz, że najlepsze jest to, że ja nie oglądam ani Sidemenów, ani KSI-a.
No ale wiedziałeś, że to KSI.
Tak, bo kojarzę, mignęło mi kurwa kiedyś, jak on się śmieje. Po prostu tylko z tego.
I widzisz, mi nie mignie,
No, mi też
No tobie nie!
kurwa, bo ty takie rzeczy.
Tobie kurwa nie mignie, nie?
I o to chodziło.
Tylko mi mignie, ale tobie nie, kurwa. No i git.
że masz przewagę, bo się Te shorty
Bo mi mignęło! Mam przewagę, bo mi mignęło.
No masz!
No kurwa, no nie, to nie jest tak.
I zazdroszczę ci, przecież nie mam kurwa pretensji do nikogo.
To nie jest tak, kurwa. Raz coś kojarzę, kurwa, 15 lat temu, kurwa, w FIFA grał, kojarzę, że tak się śmiał.
Tylko powiedziałem, że chujowo, że mi źle pójdzie.
I po prostu-
Ale czekajcie, czy to źle, że owca dużo kojarzy internetu? Ja nie rozumiem.
No właśnie zajebiście, a on się czepia, się rzuca
On zachowuje się, jakbyśmy go obrażali. Ale jesteś youtuberem.
No bo robi ze mnie gnój!
Ale super, że śledzisz to wszystko, bo dobrze jest
No właśnie o to chodzi.
Nie śledzę, kurwa!
Ale dobrze sam nagrywasz i dobrze jest wiedzieć, co się dzieje.
Nie śledzę, skojarzeniowo. Ale skojarzeniowo, przyznałbym ci się, jakbym kogoś śledził.
Fajnie, że tak jesteś wkręcony w internet, bo jesteś lepszym twórcą też dzięki temu pewnie.
Przyznałbym ci się, jakbym kurwa faktycznie katował.
Myślałem, że to inna twarz, ale że na przykład nagrywa odcinek z tym ludzikiem, który skacze, no i tu ma bekę przy okazji.
Ale sam jestem zaskoczony, że pamiętam jego śmiech, on ma charakterystyczny śmiech.
To myślałem, że na przykład taki odcinek jest.
Ja nie wiedziałem, że KSI jest Sideman.
Innym, no.
Dobra, to bez punkta, ja mam i lecimy dalej, nie?
Ja wiedziałem, ale nigdy śmiechu nie słyszałem jego. Nigdy przy nigdy.
Musimy to przeczekać.
Ja widziałem to, co Goatsi robią.
Mhm.
To z Sidemana.
Wy nawet nie wyszliście... Wy byliście w ogóle... Wy myślicie, że to polski youtuber, nie? Wy nawet tego, kurwa,
Ja myślałem tak, no.
Nie, no jak?
nie zrzuciliście, nie?
Nie, no to nie.
Ja myślałem, że polski, no.
Dobra.
Dobra, jazda.
Kurczę, dajcie mi punkt. My mamy 0 ciągle?
Mhm.
No kurwa, nie wiem. Ekipa WK?
Co ty kurwa zrobiłeś?
Nitro?
Dobra.
<laughs> No po prostu chciałem mieć punkt za wszelką cenę. Dobra.
Kaszanka!
O
Kaszanka jest też taki youtuber.
Lecimy dalej? Puszczam dalej.
Też się za szybko chyba się zgłosił, nie?
War.
Nie, ja drugi raz myślę, że ja, ale może faktycznie masz ten przycisk Nie.
No to masz, to proszę.
Ale wy wiecie?
Ale może faktycznie masz ten przycisk zjebany
Nie wiem, nie wiem.
Ja nadal nie wiem.
i to się wydaje, że ja w moich uszach.
Nie wiem, nie wiem. Może saker.
Ja chciałem zaryzykować z tą ekipą WK, bo tak myślałem, że może coś naszego dadzą, ale... Dobra, powiedzcie cokolwiek i tak wam uwierzymy.
Nie, saker, no.
Tak? No to jeśli teraz, to wtedy też byłem ja jak chuj.
Tak, tak.
Mam nadzieję, że na warze wyjdzie. I to był Paris prośba.
Dokładnie.
Teraz mi pasuje, jak mówiłeś, no.
<laughs> No tak. Dobry jest zjeb Paris, co? Marnował się w fitnessie.
No. No.
Przenumer.
Na 100% ja, Fagata.
Dokładnie.
I to znam.
Tego nie kojarzę.
To znam.
To mam tak jak ty na kuchni, że nie napisałeś.
To ja tego nie kojarzę i co?
Napisałeś, ale nie podniosłeś, co nie? Że nie wiedziałem, ale nie nacisnąłem.
To znam, bo nawet ktoś tego użył. Kurwa, wiecie, o co mi chodzi?
W naszym filmie, no.
Tak.
A, to
Tak, bo to
Tak.
było u nas.
było użyte, tak.
W naszym filmie, no.
No.
Ktoś to użył, nie wiem kto.
Tarka.
Pierwszy byłem, nie?
No, ponczek.
I zobaczcie, nacisnąłem znowu, zanim wiedziałem. Robur. Z ekipy WK oczywiście, ten taki sławny.
O kurwa.
Gdzie się wpierdalasz, szmato jebana? Co? Kurwa? W trybie! Kurwa, ty co patrzysz, kurwa? Ty do chodnika jebany?
Dobre, dobre.
Jaki typ, kurwa.
Dobra.
Ogólnie mocny jakiś fragment, kurwa, jestem ciekawy, nie mogę się doczekać tego fragmentu obejrzeć, nie? To jest najmocniejszy, może jeszcze raz, to jest najmocniejszy fragment chyba dzisiaj, kurwa.
Kurwa. Na pozycję. Coś wojskowego.
Jaki...
Ja chyba wiem.
Ta muzyka jeszcze idealna do tego fragmentu.
Ja chyba wiem, widziałem to gdzieś. Tylko nie wiem, kto to zrobił.
Ja pierdolę, ty dawaj jeszcze raz.
Kurwa, ja wiem to.
Ostatni raz puszczam.
No.
No.
Nie wiem, kurwa. Pasut.
Nie, nie.
Nie.
Absolutnie.
Czekaj, kurwa.
Ogólnie może wam coś zaświta. Te strzały były dla beki. I to nie było na serio.
O, dobra, wiem.
A ty nie skusiłeś?
No nie, no ja ogólnie kojarzę ten fragment.
A to czemu nie mówisz?
Bo nie pamiętam, kto to.
Daj spróbuj nitro, dobrze ci szło z tym strzałem.
<laughs>
Jeszcze taki ostatni raz.
No. Niech będzie.
O.
Ty kurwa, no to jest fragment jak...
O kurwa, odsłuchałem.
O kurwa, ty, nie wiedzieliśmy.
A, Najman z MMA.
Luz, nie wiedzieliśmy. Ja nie wiedziałem.
A kto to mówi? To Najman mówi?
Nie domyśliłbym się, no.
A...
O.
Kurwa.
No ale blisko pasut.
Ty, no nie.
Też konferencja pasowało.
Mocno ogólnie.
Ja pierdolę, ale sytuacja.
Ja przez chwilę chciałem powiedzieć stary Muran, bo właśnie taki stary głos usłyszałem.
Też pasował.
Ale ta muzyka, ty.
A właśnie wiedziałem, że nie Muran.
Ale coś tam nie grało, że
Idealny...
Co tam się działo?
to nie Muran.
Kurde, nie pamiętam takich rzeczy.
Ale czemu ta muzyka jest taka fajna w tym fragmencie?
Pokażesz jeszcze raz?
Co tam się właśnie odpierdala?
No tam był face to face robiony i zaczęli się napierdalać i
No chyba chciał uspokoić.
Do takiej fajnej muzyki?
on chciał uspokoić i...
I zaczął strzelać? Ale czym?
Strzał ostrzegawczy.
No głuchymi ten, wiesz.
Kapiszonem.
<laughs> Kurwa.
Ale taka fajna muzyka do face to face'a?
Teatrzyk, teatrzyk, kurwa.
Jaka akcja, człowieku.
<laughs> O kur...
Najlepszy fragment póki co.
No.
Back where you fucking started, Wagey.
Ty, kurwa, jaka dziura. To jest ten...
A, to myślałem, że wiesz. Nie wiem, a?
Kurwa, Andrew Tate.
O.
Ja pierdolę, ty, jaka dziura w głowie nagle.
Dobrze.
Ja bym powiedział Ochern.
Ja jebie, ty.
Someone has to fucking flip the burgers, dumbass.
No widzisz, ja nie znam głosu tego typa, nie? Nawet. Kojarzę tylko z nazwy.
Started, Wagey. <laughs> Someone has to fucking flip the burgers, dumbass.
Bo to jest postać z TikToka, nie? On...
Na YouTubie też.
Nie, w ogóle nie... Wiem tylko, że jest Andrew Tate, nie?
MMA, podcast, TikTok.
I ty chcesz mi powiedzieć, że ty nie masz przewagi.
Dosyć znany.
Lecimy.
Zamknij ten biały!
O kurwa.
Linki.
Dokładnie.
Era dymów.
Pamiętam.
Zamknij ten łeb.
Łeb!
Jest totalną, totalną patologią.
Rey! Jak Rey z Gwiezdnych Wojen. Rey!
No, patologią.
Weź obraz.
Rey, use the force, Rey!
Zamknij ten mały
Rey!
Piękne czasy.
Jesteś totalną, totalną patologią.
Boxdel jaki wielki, ty! Dopiero widzę, jak się zmienił Boxdel, ty.
Gremlin, co się stało z Gremlinem? Nie.
Wow!
Nie pamiętam.
Gremlin miał walczyć, ten ochroniarz.
Po lewo, tak?
No.
Totalną, totalną.
Ale kurczę, to była trójka, ale to zaszło wszystko daleko, co?
No.
Te friki.
To chyba był koniec.
To Linki już była na trzeciej? Wow. Myślałem, że później.
I co, na trójce się skończyła patologia. Potem już Fame, pamiętam, zaczęło być takie szanowane.
Ja jestem na skraju. Na skraju, nie!
Żyła.
O kurwa.
E.
Faktycznie.
Ty nie wiedziałbym.
Każdy wywiad.
Ja też.
On musi być we Freak Fightach, nie?
Ja jestem na skraju. Na skraju, nie!
Ja nie kojarzę takiego żyły w ogóle.
Też nie.
On to wygrał Mistrzostwo Świata.
Nie, ale po głosie dało się rozpoznać, że to on.
W tym roku to było.
No.
Papierosy! Przecież to jest smak dzieciństwa!
Natsu.
Nie.
Nie.
Ale dobrze, że nie pomyliłeś z Andrew Tate'em, bo nie oglądasz go.
Bardzo śmieszne.
Kurwa, ten głos.
<laughs>
To nie był Andrew na pewno, bo ja tak nie kojarzę.
To kurwy jebane.
Na 100% kobieta?
Możesz się powtarzać? Drugi raz może być Andrew Emory Tate?
No.
Dobre.
To coś.
Dobra, dobra.
Dobre.
Dać wam replay?
Dawaj jeszcze raz. No.
Andrew Tate! A nie, to nie on.
To straciłeś.
Papierosy! Przecież to jest smak dzieciństwa!
No gdzieś ten głos słyszałem, naprawdę. To dobry miałeś trop chyba, że Team X, Natsu, coś takiego.
No, drugi raz słyszę i dalej to może być ono.
Okej. Można ostatni raz?
Papierosy! Przecież to jest smak dzieciństwa!
Monika Kociołek. Musiałem zamknąć oczy.
Tak?
Papierosy! Przecież to jest smak dzieciństwa!
No, ale ta końcówka mi nie pasowała.
Ale aż jestem w szoku, że to zgadłem, nie wiem.
Dzieciństwa, to mi nie pasowało, że to kociołek.
O.
Powiem ci, że ostatnio
Ja pierdolę.
Pierwszy typ miałem Lexi, mówię nie, niemożliwe, nie?
była afera teraz z Moniką Kociołek, więc słyszałem jej głos kilka razy ostatnio.
Nie ma tego.
I nie skojarzyłem i tak.
No.
Mhm.
To ty musisz ładnie być tam wkręcony.
Tak, oglądam, no.
Mówiłem.
Bonus.
O pierdolę.
<laughs>
No tak, na 100%. Zobaczmy ten fragment. Kurwa, mocny jest.
O kur...
Sorry, nie śmiejemy się.
A i to już chyba musi cenzura iść w tych czasach na to.
Chyba, no.
Masakra.
Ogólnie dlaczego mam się z tego nie śmiać? Z własnej na przykład inicjatywy się najebał, nie? Jest tu dorosły. Kontrolowane warunki są. Dlaczego mam się z tego nie śmiać? Z tej... Nie jest to tragedia.
No nie.
No nie.
Ale nie wiem, co się dzieje.
Śmieszne. Śmieszne w chuj.
Też no.
A z tym prowadzącym nie wiem, co się dzieje.
To może być już końcówka jak coś. Chyba dwa zostały, mi się
No.
Czyli czekaj, ile owca ma punktów?
wydaje. 6.
A my?
Ty masz 1, Robur ma 2 i Saker ma 3.
Czyli i tak wygrałem. I tak wygrałem. Lecimy dalej.
Nie możemy takiego czegoś zrobić.
Ale się dzieje chaos tam.
Wolfik. Ja nie chciał, ja nie wiedział. Wolfik.
O kurde, nie słyszałem tego.
Słyszałem, no.
ECPW Polska.
Nie no, Ulfika bym zgadł, słyszałem.
Więc nawet jak był ten sporny, to już i tak wygrałem. I jeszcze ostatni.
No.
No i ostatni.
Dobra, chociaż raz, żeby nitro był. Kurwa.
To nie nitro, tak
Co ty się tak uparłeś, kurwa?
No bo ja myślałem, że na 100% będzie nitro.
się robi.
Bo myślałem, że oni oglądają.
I show speed.
Co?
Co?
Co ty powiedziałeś?
No jesteście zerami, panowie, a ja jestem, kurwa...
Kurwa, ale ja nie wiem, co ty mówisz.
Jestem, zrobiłem to, uwaga.
Osioł Speed?
Co on powiedział?
Ekwilibrystycznie to zrobiłem. Ekwilibrystycznie to zrobiłem. Ekwilibrystycznie.
No, a co ty powiedziałeś teraz?
A co ty powiedziałeś w ogóle, bo...
I show speed, nawet powiedziałem, chyba tak ma na streamie, nie?
O, ten, tak. Ale nie wiem, jak on się nazywa.
Speed, I show speed.
Co jest, kurwa? I skąd ty go znasz?
Ty takie rzeczy widziałeś w swoim życiu?
Jest
No, to jest charakterystyczne, co on robi to.
aktualnie najbardziej znany chyba streamer.
Na World Cupie on był, no.
To jego odcinek skopiowaliśmy.
O, jaki?
Co nagrywaliśmy do telefonu wydzieranie się. To chyba inspiracja
A
A, to fajne
była od niego.
możliwe było, możliwe, no.
było. To fajne było.
Kiedy to nagrywam? Co, kiedy to nagrywam?
Pamiętasz, chodziliśmy takim...
Na gamingu.
Jak się ta gra nazywa? Ja nie wygrałem wtedy.
A, dobra.
Scream Hero?
Że gra, co głosem się poruszasz.
Kto wygrał wtedy? Kurczę, muszę nadrobić.
Ty, to ładnie.
Muszę nadrobić.
Czyli co, zaczynamy nowy sezon i prowadzę nowy sezon już, nie? 2 punkty.
Mhm.
Tak, prowadzisz tatuację.
A co to jest?
No, puchar, którego nie używaliście w zeszłym sezonie. On powinien przechodzić z rąk do rąk.
To jest jak żółta koszulka, tak?
Żółta
Znaczy,
Jak żółta
koszulka?
że jak jesteś na prowadzeniu, to ty go masz.
koszulka w skokach.
No dobra, no niech będzie.
Dobra, no to na razie masz. Fajnie, coś tam jest? Nie, jest coś.
Owca o niego zadba.
Mamy, mamy, mamy.
Ogólnie został...
<laughs> Żartowałem.
A gdzie jest nagroda? O, jest nagroda.
To nie do was, to żart.
Jest moja nagroda. W ogóle nie pokazywaliśmy tego.
No pokaż.
Piękne. I było pytanie, czy to jest wzorowane na owcy, ta statuetka. Powiedzcie teraz prawdę.